Spryskuję skórę przed wyjściem i nie obawiam się już kleszczy. Ten domowy spray skutecznie je odstrasza. Zrobienie go zajmuje chwilę, a zapewnia ochronę przez wiele godzin. Kleszcze tylko czekają na swoje ofiary w pobliżu miejsc, gdzie spacerujemy lub spędzamy czas na świeżym powietrzu. W każdej chwili możesz znaleźć na sobie kleszcza, jeżeli się przed nimi nie zabezpieczysz. Dlatego tak ważne jest stosowanie preparatów odstraszających te pajęczaki. Ale wcale nie musisz kupować ich w sklepie. Ich ceny są dość wysokie. Domowy preparat jest tańszy. Możesz zrobić go w każdej chwili i zawsze mieć go pod ręką. Wystarczy spryskać odsłonięte części ciała. Jest bezpieczny do stosowania na skórę. Kleszcze przyciąga do nas nasz zapach. Dlatego spray działa, jeśli wykorzystamy zapach, którego kleszcze nie lubią. Cały sekret tego domowego sprayu tkwi w rozmarynie. Kleszcze nie lubią jego zapachu, ale wcale nie musisz go kupować. Wystarczy naturalny olejek eteryczny. Do naczynia wlej najpierw łyżkę spirytusu lub wódki. Alkohol przedłuży działanie olejku. Dodaj jedną trzecią szklanki wody destylowanej i wlej około czterdzieści kropli olejku z rozmarynu. Wszystko wymieszaj i przelej do małego atomizera, spryskaj skórę przed spacerem i schowaj buteleczkę do torebki. Zawsze może się przydać, kiedy ze znajomymi zatrzymasz się na pikniku w parku.